Witam na moim kanale Krzysztof Mania. Dzisiaj będziemy robili samolot. No to po pierwsze trzeba złożyć kartkę na pół. O, jest ładnie złożona. Teraz trzeba ją rozłożyć. I trójkąt robimy. Drugi trójkąt. O, i jak mamy coś takiego, to składamy tak. I drugą stronę tak samo. Teraz składamy na pół. No i jak mamy coś takiego, to robimy tak. Z tej strony i z tej tak samo. I praktycznie mamy gotowy samolot. O, tu mi się nie chce zagiąć. O! I no mamy samolot. Teraz zobaczymy, jak on lata. Bardzo ładnie. Dziękuję za uwagę. Cześć.